Cześć! Zapraszam dziś w niezwykłą podróż do konstelacji Andromedy. To takie miejsce na niebie, gdzie twarda, fascynująca nauka spotyka się ze starożytnymi, poruszającymi legendami. No to co? Zaczynamy?
Właśnie, to jest świetne pytanie na początek. Bo konstelacje to przecież coś więcej niż tylko przypadkowe zbiory gwiazd. To są też, no właśnie, swego rodzaju kulturowe artefakty. A Andromeda jest tego absolutnie doskonałym przykładem, bo łączy w sobie i kosmiczny majestat, i prawdziwy ludzki dramat. Oto nasz plan działania. Zaczniemy od podstaw, czyli jak w ogóle rozpoznać Andromedę na niebie. Potem przyjrzymy się jej najsłynniejszemu obiektowi, a uwierzcie mi, jest co oglądać. Odkryjemy też inne kosmiczne cuda, a następnie zanurzymy się w fascynujący grecki mit. A na sam koniec, co najważniejsze, dowiemy się, jak to wszystko samodzielnie znaleźć.
No dobrze, to do dzieła. Pierwszy krok jest oczywisty. Musimy nauczyć się, jak w ogóle rozpoznać ten konkretny gwiazdozbiór.
Andromeda to całkiem spora konstelacja, a jej najbardziej charakterystyczna cecha to taki delikatny łuk, który tworzą trzy naprawdę jasne gwiazdy. Warto też rozejrzeć się dookoła, bo ma sławnych sąsiadów, takich jak Kasjopeja czy Pegaz. Dobrze jest ich zapamiętać, bo przydadzą nam się później jako takie niebiańskie drogowskazy.
A teraz przejdźmy do głównej atrakcji. Do czegoś, co sprawiło, że konstelacja Andromedy jest tak sławna. Mówimy o obiekcie, który, cóż, na zawsze zmienił nasze postrzeganie całego wszechświata.
Wyobraźmy sobie taką idealną, bezksiężycową noc, z dala od świateł miasta. W granicach konstelacji Andromedy można dostrzec coś, co wygląda jak mała, mglista chmurka. To nie jest gwiazda, to coś znacznie, znacznie większego.
Ta mała, niepozorna plamka światła jest oddalona od nas o bagatela dwa miliony lat świetlnych. To oznacza, że światło, które teraz do nas dociera, rozpoczęło swoją podróż w czasach, gdy na Ziemi pojawiali się pierwsi ludzie. Niesamowite, prawda? To właśnie galaktyka Andromedy, nasza najbliższa wielka galaktyczna sąsiadka.
Zarówno nasza Droga Mleczna, jak i Andromeda to galaktyki spiralne. Co to znaczy? Ano to, że mają takie jasne, gęste jądro, gdzie tłoczą się starsze gwiazdy. A wokół tego jądra wirują spektakularne, rozległe ramiona. I to właśnie w tych ramionach, pośród gazu i pyłu, rodzą się zupełnie nowe gwiazdy.
A to porównanie świetnie pokazuje skalę. Andromeda to prawdziwy gigant. Szacuje się, że ma w sobie nawet bilion gwiazd. To ponad dwa razy więcej niż nasza Droga Mleczna. Jest też od niej po prostu znacznie większa. Kiedy więc patrzymy w jej stronę, to tak naprawdę spoglądamy na potężniejszą, starszą siostrę naszej własnej galaktyki.
Ale sama galaktyka to nie wszystko. Konstelacja Andromedy kryje w sobie jeszcze inne skarby. Od przepięknych gwiazd po, no cóż, pozostałości po dawno zmarłej komecie.
Spójrzmy na przykład na gwiazdę Gamma Andromedae. To jedna z najpiękniejszych gwiazd podwójnych na całym niebie. Kiedy spojrzy się na nią przez teleskop, wygląda jak dwa maleńkie, drogocenne kamienie. Ta główna, jaśniejsza gwiazda świeci na żółto, a jej towarzysz na zielono. To naprawdę magiczne połączenie.
Co roku niebo w okolicach Andromedy ożywa. Pojawiają się tam roje meteorów, czyli tak zwane spadające gwiazdy. Wygląda to tak, jakby wylatywały prosto z tej konstelacji. A ich historia jest, no cóż, niezwykle dramatyczna.
Bo historia Andromedydów jest nierozerwalnie związana z tragicznym losem komety Bieli. Zobaczmy na tę oś czasu. W tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku kometa ta dosłownie rozpadła się na oczach astronomów, a dwadzieścia sześć lat później, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku, Ziemia wleciała prosto w chmurę jej szczątków. To wywołało historyczną burzę meteorów. Na niebie pojawiały się tysiące spadających gwiazd na godzinę. Dzisiejsze roje, o wiele skromniejsze, są już tylko cichym echem tamtej kosmicznej katastrofy.
W porządku. Odłóżmy na chwilę teleskopy i przenieśmy się w czasie, bo prawie każda konstelacja ma swoją historię. A opowieść o Andromedzie to, to klasyczny grecki dramat, pełen pychy, poświęcenia i oczywiście bohaterstwa.
Wszystko zaczęło się od pychy królowej Kasiopei. Przechwalała się swoją urodą tak bardzo, że rozgniewała bogów, a karę za to miała ponieść jej niewinna córka, Andromeda. Została przykuta do skały i poświęcona, by uratować królestwo przed straszliwym potworem morskim. I wtedy, w ostatniej chwili, na scenę wkracza bohater. Perseusz, syn samego Zeusa, akurat wracał ze swojej misji pokonania Meduzy. Lecąc nad Etiopią, dostrzegł tragiczną postać przykutoną do skały.
Perseusz oczywiście nie wahał się ani chwili. Stanął do walki z potworem Cetusem, ale jego najpotężniejszą bronią nie był miecz, tylko głowa Meduzy, której przerażające spojrzenie zamieniało wszystko w kamień. Potwór został pokonany, a Andromeda ocalona.
A wiecie, co w tej historii jest najpiękniejsze? To, że ona wcale nie kończy się na ziemi. Bogowie postanowili uwiecznić cały ten dramat na nocnym niebie. Na zawsze.
I w ten sposób cała rodzina i cała ich historia tworzą sąsiadujące ze sobą konstelacje. Mamy więc Andromedę, jej wybawiciela Perseusza, jej rodziców, czyli próżną Kasiopeję i króla Cefeusza, a nawet potwora Cetusa, który został uwieczniony jako konstelacja Wieloryba. To taki kompletny niebiański portret rodzinny.
Ten cytat idealnie to podsumowuje. Gwiazdy stały się pomnikiem, dzięki któremu ta opowieść o ludzkich namiętnościach i boskiej interwencji jest opowiadana, cóż, każdej pogodnej nocy.
Dobrze, a teraz chyba najważniejsza część. Jak wykorzystać tę całą wiedzę w praktyce? Przejdźmy do konkretnych wskazówek, jak samodzielnie odnaleźć te wszystkie cuda na niebie.
Znalezienie galaktyki Andromedy jest prostsze, niż mogłoby się wydawać. Serio. Najpierw trzeba znaleźć na niebie konstelację Kasjopei, czyli ten charakterystyczny kształt litery W. Jej środkowa część działa jak strzałka, która wskazuje ogólny kierunek na Andromedę. Tam trzeba odszukać ten wyraźny łuk z trzech jasnych gwiazd. I na koniec, skanując wzrokiem obszar tuż nad nim, można dostrzec małą, bladą, owalną chmurkę. I to jest właśnie ona, światło z innego świata.
A co z tym deszczem meteorów? Andromedydy najlepiej obserwować pod koniec listopada, z maksimum aktywności gdzieś w okolicach dwudziestego czwartego. Ale uprzedzam, nie należy spodziewać się fajerwerków jak w dziewiętnastym wieku. Tamte historyczne burze, jak widać, już minęły. Dziś to zaledwie kilka meteorów na godzinę. Takie ciche, ale wciąż widoczne echo dawnej komety.
I z tym pytaniem wszystkich zostawiam. Bo następnym razem, gdy spojrzycie w czyste, nocne niebo, może zobaczycie coś więcej niż tylko światło. Może zobaczycie całą historię, tę kosmiczną i tę ludzką, zapisaną w gwiazdach na wieki. Dziękuję.